Że takie działanie radnych się powtarza, dlatego że w grudniu 2008 roku radni nie odrzucili taryfy, nie przyjęli uchwały o zatwierdzeniu taryf. Ta uchwała została oceniona zarówno przez wojewodę jako istotne naruszenie prawa, jak i przez Wojewódzki Sąd Administracyjny również stwierdził, że uchwała o odrzuceniu taryf jest podjęta z naruszeniem prawa i ją odrzucił. Więc po raz kolejny mamy do czynienia z działaniami radnych, które mają na celu właściwie działanie zarówno na szkodę spółki, gminy, jak i mieszkańców Lubina. To jest działanie przeciwko mieszkańcom Lubina. Chciałbym się tutaj odnieść do wypowiedzi radnego Duławskiego, który tutaj na portalu miedziowe.pl, który powiedział, że taryfy że już temu taryfy nie zostały przyjęte ze względu na ułomności prawne. No to jest po prostu kpina, że ktoś, kto ma przed sobą wyrok sądu administracyjny, mówi o ułomnościach prawnych. Następna sprawa to jest takie stwierdzenie, że taryfa nie różnicuje odbiorców i nie zachęca ich do racjonalnej gospodarki wodnej, dlatego nie powinniśmy jej przyjmować. Chciałem powiedzieć, że obecnie obowiązująca taryfa jest obowiązująca, więc podjęta zgodnie z prawem i to, co przedsiębiorstwo wystąpiło, to tylko o przedłużenie terminu jej ważności. Te uwagi, które tutaj, zarzuty, które radny Duławski przedstawia, również nie mają podstaw prawnych, dlatego że rozporządzenie ministra budownictwa, które mówi o sposobie określenia taryf, określa, w jakich warunkach może dojść do racjonalizacji zużycia wody. To tylko są dwa tego i różnicowania taryf. Są tylko dwa przypadki. Jedno to jest taryfa sezonowa, gdzie dotyczy właściwie miejscowości turystycznych, gdzie w sezonie jest wyższa, poza sezonem jest niższa cena, jak również w przypadku, gdy przedsiębiorstwo ma ograniczone możliwości dostarczania wody czy też odbierania ścieków. I wtedy mówimy o tak zwanej taryfie progresywnej, że im więcej się zużywa, tym więcej się płaci. Więc chodzi tu o oszczędność w przypadku, gdy nie ma zdolności jakby mocy produkcyjnych na wodę czy na odbiór i oczyszczanie ścieków.
Każda taryfa jest podejmowana, przyjmowana w formie uchwały Rady na rok funkcjonowania. Taryfa zgodnie z ustawą może być przedłużona nie dłużej niż o kolejny rok, czyli o 12 miesięcy. Wobec powyższego, że <clears throat> przepraszam, mieliśmy perturbację z taryfami w 2008 roku, które były uchwalane na 2009 i w gminie obowiązywała od 1 stycznia ta taryfa, a w innym zmienionym kształcie obowiązywała w mieście Lubinie taryfa od 30 kwietnia.
Wystąpiliśmy do gminy wiejskiej, gdzie kończyła się taryfa w październiku, o wprowadzenie nowej taryfy. Jednocześnie też wystąpiliśmy, żeby też ujednolicić taryfy, a na to pozwalały nam wyniki finansowe, wystąpiliśmy o przedłużenie taryfy w mieście Lubinie. Radni, nie znając prawa, nie podjęli uchwały, gdzie ustawa ich zobowiązuje do podjęcia uchwały o przedłużeniu taryfy. Nie wiem, czy nie chcą, żeby lubinianie po prostu mieli taką samą cenę, może chcieliby, żeby była wyższa cena, a z drugiej strony niewprowadzenie taryfy powoduje, że przedsiębiorstwo nie będzie miało środków finansowych, nie będzie mogło się rozwijać, nie będzie mogło płacić rachunków, a w przypadku, wiadomo, Lubina, gdzie są strefy głębinowe, odcięcie na przykład prądu spowoduje, że mieszkańcy nie będą mieli wody. Dlatego też ja uważam, znaczy uważam jako zarząd, że działanie radnych tych, którzy się uchylili, czyli głosowali przeciwko uchwale, jest działaniem na szkodę mieszkańców Lubina i na szkodę spółki.
Dobrze. Jaką taryfę dzisiaj mamy w Lubinie? Taką samą jak ta sprzed uchwały, czy inną?
Taryfa do 29 kwietnia obowiązuje taryfa, która została wprowadzona w zeszłym roku, czyli do 29 kwietnia mamy taryfę, która w tej chwili jest nadal ważna.
A co będzie po 29 kwietnia? Zakładając, że decyzja Rady będzie niezmienna.
Znaczy my zakładamy, że radni się opamiętają i podejmą decyzję zgodną z prawem, czyli jeszcze mają 7 wtorków praktycznie na tym, żeby naprawić swój błąd i podejmą uchwałę o przedłużeniu funkcjonowania taryfy.
A jeżeli nie podejmą tej uchwały?
Jeżeli nie podejmą uchwały o funkcjonowaniu taryfy, to mamy takie niebezpieczeństwo. My wiadomo, że będziemy zobligowani, jeżeli dostarczamy wodę, obciążać, bo w przypadku, gdybyśmy nie obciążali, to byłoby darowizna na rzecz ludzi, by trzeba było ich opodatkować, Urząd Skarbowy by ich opodatkował, ale mogą się zdarzyć osoby, które mogą wystąpić na drogę sądową w stosunku do przedsiębiorstwa i w ten czas to będą tylko perturbacje i dla przedsiębiorstwa, i dla mieszkańców Lubina.
Ale to jest jakiś tam skrajny przypadek. Mnie interesuje sytuacja, co będzie, kiedy ta taryfa przestanie obowiązywać. Jaką cenę wody wtedy będziecie naliczali? Z jakiego powodu?
Tą, która jest obecnie.
A dlaczego?
Nie możemy sobie pozwolić.
Nie możemy naliczyć innej ceny, ponieważ no taryfa, znaczy może powiem tak, taryfa obecnie jest, a na zasadzie przyjęcia, że nastąpiło naruszenie prawa przez radnych,
Czyli jakaś taryfa jednak jest.
Musimy coś naliczać, bo jeżeli byśmy nie naliczali, musielibyśmy zakręcić wodę w Lubinie.
Bo nie byłoby wpływów, przedsiębiorstwo nie miałoby środków finansowych i no nie mogłoby realizować swoich ustawowych 37 zł za metr sześcienny wody i 4,39 za metr sześcienny ścieków.
Nie możemy pozwolić na to, żeby przedsiębiorstwo... Są to stawki netto.
Są to stawki netto. Co daje netto, daje w sumie 7,76 plus do tego, bo nie uchwalając, nie przedłużając taryfy, jakby nie dają podstawy też.
Znaczy ja myślę, że tak, że radni będą mieli jeszcze szansę skorygować swój błąd i podjąć tą uchwałę o przedłużeniu taryf. Natomiast gdyby coś takiego nie miało miejsca, to na pewno wystąpimy do prokuratury o wszczęcie postępowania o naruszenie, o działanie na szkodę zarówno na rzecz szkody na rzecz naszej spółki, jak i gminy Lubin. Także radni powinni się liczyć z tym, że zainteresuje się nimi prokurator.